Cześć, witam Was, tu Megi. Wiem, że promocja w Rossmannie niestety już się skończyła, ale nie zdążyłam Wam pokazać jeszcze moich zakupów. Za chwilę rozpakujemy moją trzecią paczkę z Rossmanna, także zapraszam do oglądania. Kolejne zakupy, które odebrałam stacjonarnie, zamówienie złożyłam przez internet i zostało ono równie szybko zrealizowane jak poprzednie. Czyli otworzę teraz paczkę. I co kupiłam? Tutaj mam paragon. Paragon na 216 zł, rabat na makijaż 245 zł. I oglądamy szybko rzeczy, które kupiłam. Kupiłam jeszcze jeden błyszczyk EVELINE Oh My Lips, czyli błyszczyk powiększający usta, ponieważ ten, który kupiłam za pierwszym razem, jest tak świetny, zrobił takie wrażenie, że po prostu musiałam mieć jeszcze jeden. Kupiłam również róż Bourjois. Kupiłam klej do rzęs, ponieważ tak jak widzieliście w poprzednim zamówieniu kupiłam rzęsy, wtedy nie było dostępnego kleju, to wzięłam go teraz. Kupiłam moje ulubione cienie Max Factor. Kupiłam podkład RIMMEL Lasting Matte. Nigdy go nie miałam, wypróbuję go. Kupiłam po raz drugi maskarę WIBO Volume Drama, ponieważ też, mimo że pierwszy raz jej używałam, bo kupiłam ją podczas pierwszych moich zakupów, to naprawdę się u mnie sprawdza, a za cenę 9 zł, bo tyle ona kosztuje w tej promocji, naprawdę warto. Kupiłam jeszcze bronzer Beach Cruiser z WIBO, ponieważ tamten odcień miałam trochę za ciemny, tamten był Cafe Creme, a ten jest trochę jaśniejszy. Później Wam porównam obydwa. Kupiłam jeszcze kredkę WIBO do brwi. Jest to kredka 3 w 1. Kupiłam z WIBO puder matujący, sypki, matująco utrwalający, puder ryżowy do każdego typu cery.
Kupiłam z WIBO bronzer w kolorze Chest Nude. Kupiłam dwa te bronzery, bo myślę, że jeden będzie na konkurs. Dwa są takie same. One będą później w konkursie. Konkurs ogłoszę w kolejnym filmiku. Kupiłam maskarę Max Factor False Lash Effect, ponieważ była polecana przez wszystkie youtuberki beauty. I do tego kupiłam również primer do rzęs Max Factor, ponieważ był polecany razem z tą maskarą. To wzięłam też sobie komplet. Następnie kupiłam rozświetlacz Selfie Loose Shimmer z WIBO, kolor Gold. Z tej serii I Choose What I Want. Bezbarwny puder fiksujący, przedłużający trwałość makijażu i matujący skórę na cały dzień. Zobaczymy, sprawdzimy. Teraz zobaczyłam, że powinnam kupić do tego tą kasetkę. Może jeszcze zdążę podczas tej trwającej promocji. Także oto moje kosmetyki z trzecich zakupów w Rossmannie na promocji minus 55%. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, ponieważ po tym filmiku, który będzie dłuższy, gdzie opowiem o cenach przed i po promocji, będzie konkurs i do wygrania na pewno będzie ten jeden bronzer. I jeszcze pomyślę, jaka rzecz, może taka, którą kupiłam podczas wcześniejszych zakupów. Proszę subskrybować mój kanał i oglądać i czekać na konkurs. Dzięki, cześć, pa.